Pan Bóg zostawił nam w swoim słowie bardzo wiele zadań. Jest jednak jedno najważniejsze, które tak naprawdę zbiera je wszystkie. Co to za zadanie? Zostańcie ze mną. Cześć, dzień dobry. Witajcie bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym kwadransiku ze słowem. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną i w dniu, w którym oglądacie ten kwadransik, Jestem na Ukrainie z moją ekipą, z moim zespołem, także zdecydowałem się nagrać ten odcinek nieco wcześniej, żebyście mogli zostać ze świeżym pokarmem, ze świeżym słowem, które dzisiaj będziemy też rozważać. I bardzo was też proszę o modlitwę, bo na pewno będziemy tej modlitwy potrzebowali. Ludzie, do których jedziemy, jak dobrze wiecie, nie są w najłatwiejszej sytuacji. Bogu jesteśmy bardzo wdzięczni, że dał nam możliwości, byśmy mogli jechać z pomocą, byśmy mogli jechać. Ze słowem Bożym i uczyć wierzących, formować wierzących do życia w Duchu Świętym, do życia w posłuszeństwie Duchowi Świętemu, uczyć ich, czy pomagać ich, pomagać im też w takim nauczeniu się słuchania głosu Ducha Świętego, a sami też robiąc to, uczymy się tego jeszcze bardziej, bo myślę, jest to lekcja na całe nasze życie. Chcę was dzisiaj też zaprosić do ostatniego vloga, na którym dowiecie się o tym, co działo się ostatnio, jeśli nie byliście w Bukowinie Tatrzańskiej, okay podczas naszego spotkania na Tour de Polonia albo na festiwalu Alba Pater w Kaliszu, bo działy się naprawdę piękne rzeczy. Znajdziecie tam wiele pięknych świadectw, wiele niezwykłych historii, ale też trochę humoru. Także jeśli dzień Wam na to pozwala, to zapraszam Was bardzo serdecznie, byście obejrzeli, co u nas. No i oczywiście, módlcie się o chwałę, módlcie się o to, co będzie działo się już 28 sierpnia w łódzkiej Atlas Arenie. My pracujemy, jak takie małe chomiczki w kołowrotkach Biegamy, robimy bardzo wiele rzeczy, więc też modlitwa o to wydarzenie i o nas, o cały zespół, o wszystkich, którzy są zaangażowani w to dzieło jest naprawdę bardzo, bardzo ważna, konieczna, niezbędna. No, i mam nadzieję, że to robicie i też, że modlicie się o to, co Bóg chce uczynić właśnie w ostatnią niedzielę sierpnia w Łodzi. Także to jest naprawdę coś, co, czego nie możemy się doczekać, na co czekamy i naprawdę modlimy się z taką oczekującą wiarą, bo wierzymy, że Bóg naprawdę uczyni tam niezwykłe i piękne rzeczy. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić, byśmy. Otworzyli wspólnie fragment Słowa Bożego na Ewangelii według świętego Jana. Będzie to 13 rozdział, od 31 do 35 wersetu. I tak jak wam powiedziałem na samym początku, chcę dzisiaj powiedzieć o zadaniu, które zostawił nam Pan Jezus. Zadaniu, które nie jest łatwe, bo jest to zadanie. Aby kochać, żeby się nawzajem miłować. I za chwilę zobaczymy ten, myślę, bardzo ważny fragment słowa, i chciałbym zwrócić też waszą uwagę. E, I do tego dojdziemy po przeczytaniu tego fragmentu, w jakim kontekście te słowa są wypowiedziane. Często wiecie, kiedy czytamy słowa bożego, to jest, to jest słowo Boże, to jest jedna w ogóle z zasad właściwego czytania słowa, że, żeby nie wyrywać słów, które są tam wypowiedziane z kontekstu, bo jeśli wyrwiemy sobie takie słowa z kontekstu, jesteśmy w stanie udowodnić wszystko niekoniecznie to, co Pan Bóg nam e, chciał przekazać, i, i, i możemy naprawdę manipulować tym tekstem, więc jednym z zasad, czy jedną z zasad na właściwe czytanie słowa, interpretowanie słowa, jest to by czytać kontekst, by rozumieć kontekst, by rozumieć sens wypowiedzi, by włożyć te słowa w całe nauczanie Jezusa, a nie je wyrwać i wypaczyć no i interpretować na swoją modłę, czego często możemy doświadczać. No a tego nie chcemy doświadczać, bo nie chodzi nam o to, żeby słowo brać jako udowodnienie sobie naszych własnych teorii. Ale chodzi o to, byśmy my dostosowywali swoje życie do słowa i byli w stanie przemieniać swoje życie przez Słowo Boże, nieodwrotnie. To jest bardzo, bardzo ważne. Więc chciałbym, byśmy otworzyli Słowo Boże. Wy też proszę, otwórzcie to Słowo w swoich domach i przeczytajcie ze mną od 31 wersetu, 13 rozdział Ewangelii według świętego Jana. Po jego wyjściu rzekł Jezus, po wyjściu Judasza. Syn człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, taki teraz wam mówię. Dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Przykazanie nowe daję wam abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. To jest fragment, który bardzo często jest powtarzany, bardzo często czytany, nawet recytowany. I jest takie ryzyko, kiedy recytujemy, cytujemy albo powtarzamy z pamięci, że, że potrafimy znać zewnętrzną formę tego, co jest powiedziane, ale nie wchodzimy w głąb. I to, co kiedyś mnie bardzo mocno uderzyło, kiedy czytałem sobie ten fragment, to było chyba podczas rekolekcji ignacjańskich. Dla tych, którzy nie wiedzą, to są takie rekolekcje oparte na mądrości duchowości świętego Ignacego, który był ekspertem, jeśli chodzi o życie duchowe, o walkę duchową, rozeznawanie duchowe, co jest z ducha ludzkiego, co z ducha Bożego, jak to rozeznawać i na jakich etapach zachęcam do tego, żeby się z tym zapoznać. Pamiętam, że rozważałem ten fragment i bardzo mocno mnie uderzyło to, że to, co powiedział do nas Jezus, to, to zadanie, najważniejsze zadanie, zadanie miłości, by się nawzajem kochać, miłować, które brzmi: jeszcze raz przeczytam tak, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja Was umiłowałem, żebyście i Wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Jezus zostawił nam sposób na złożenie świadectwa, po którym wszyscy poznają, żeśmy Jezusowi, po którym wszyscy poznają, że należymy do Jezusa. Bo zobaczcie, tak często dzisiaj wszyscy krzyczą: Ja należę do Jezusa, ja jestem katolikiem, ja protestantem, ja prawosławnym, ja z takiego kościoła, ja stąd i wszyscy krzyczymy, że jesteśmy od Jezusa. Ale tym naszym krzykiem, wszystkim udowadniamy, że z Jezusem nie mamy nic wspólnego. Trudna prawda, ale prawda. Jezus mówi w tym fragmencie o tym, co jest sposobem, Jego sposobem, nie, nie naszym wymyślonym sposobem, co jest sposobem Jezusa, co jest radą Jezusa, co jest przykazaniem Jezusa, które, jeśli wypełnimy, to nikt nie będzie miał wątpliwości, od Kogo pochodzimy. Kto jest naszym panem? Kto jest tym, o kim mówimy, że że za nim idziemy? Nie będzie wątpliwości. I Jezus mówi, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Całe zdanie jest pełne. Nie tylko to do przecinka. Abyście się wzajemnie miłowali, bo każdy może powiedzieć, ja kocham na swój własny sposób. Jezus mówi, abyście się wzajemnie miłowali tak. Jak ja Was umiłowałem? W jaki sposób umiłował Jezus? W jaki sposób w tym fragmencie, co jest kontekstem miłości, o której mówi Jezus? To jest ten pierwszy, pierwszy, pierwsze zdanie, pierwszy wers, który przeczytaliśmy. Po Jego wyjściu Jezus rzekł, po wyjściu Judasza, który co przed chwilą zrobił? Przed chwilą umoczył chleb w Misie i przed chwilą wyszedł, żeby zdradzić Jezusa. Jezus wiedział, że w ten moment, że to jest ten moment jego zdrady. I to co jest szokujące w tym fragmencie, to to, że Jezus w momencie, kiedy, Jezu, kiedy Judasz go zdradza, kiedy Judasz dokonuje tego aktu zdrady, w jego sercu to już się dokonało i tym gestem jeszcze to było przypieczętowane. Inny z ewangelistów mówi, wtedy wstąpił w niego diabeł. To jest ten moment, w którym Jezus mówi, syn człowieczy, teraz został otoczony chwałą. A w nim Bóg został chwałą otoczony. Zdrada Judasza była uwielbieniem Boga. To jest szokujące w tym fragmencie. Zdrada Judasza, to, że wyszedł właśnie po to, żeby sprzedać Jezusa, żeby go zdradzić, Jezus mówi właśnie teraz: Syn Człowieczy został otoczony chwałą. Dlaczego? Bo wypełniły się pisma. Dlaczego? Bo Jezus. Przez to, co robi Judasz, daje najważniejszą lekcję, jaką możemy otrzymać jako wierzący w Niego, jako uczniowie Chrystusa, którzy chcą być Jego świadkami, którzy chcą być naśladowcami, którzy chcą się nazywać chrześcijanami. I Jezus mówi do nas dzisiaj, do swoich uczniów: Jeśli chcesz być nazywanym moim chrześcijaninem, Możesz być chrześcijaninem i wyrażać to jako katolik, jako protestant, ewangelik, jako różne mamy drogi w życiu i różnie, różnie te, te drogi prowadzą i są gdzieś w naszym życiu i się układają. Ale jeśli chcesz być Jezusowy, jeśli chcesz być tym, który, który jest Jezusowy, który należy do Jezusa, to jest to, po czym świat ma Cię poznać. Że w momencie, kiedy jesteś zdradzony, kiedy Jezus jest zdradzony, zobaczcie, wie, że w tym momencie się to dokonało. Za moment Jezus przygotowuje swoich uczniów do tego, żeby umyć, że to jest ten kontekst, cały umycia nóg tej służby. Jezus wie, że to się stanie, Jezus wie, że za chwilę właśnie to jest ten moment zdrady, kiedy Syn człowieka będzie wydany, a Jezus celowo jeszcze myje nogi. Jezus kocha, Jezus miłuje i Jezus nie wykorzystuje tego momentu, żeby obgadać Judasza, żeby przed swoimi uczniami teraz powiedzieć zobaczcie, co zrobił Judasz, zobaczcie, co zaraz się stanie, zobaczcie, co, co jest przed nami. Jezus wykorzystuje ten moment, żeby pokazać ok, Judasz poszedł mnie zdradzić, chcę wam pokazać, że teraz właśnie takiego Judasza, takiego człowieka mamy kochać. To jest bardzo mocna lekcja i to jest kontekst wypowiedzi Jezusa, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja Was umiłowałem. Jezus obmywa nogi swoim uczniom, i Jezus okazuje swoją miłość nawet zdrajcy. To jest ten rodzaj miłości, który czyni z nas świadków. To jest trochę to, i to jest ten rodzaj miłości, który okazał Jan Paweł II, kiedy przebaczył Aliakczy, który go Postrzelił, który chciał go zabić. I cały świat, dzisiaj wspominający na Pawła II, to jest jedna z historii, którą pamięta się na całym świecie: że on przebaczył swojemu sprawcy. Przebaczył, mimo że nie, nie, nie było prawa. Jakby, tak po ludzku patrząc na to, nie było konieczności, nie było w ogóle, no nie, no nie wypadało mu wybaczyć, chciał go zabić. Po ludzku patrząc, to było bez sensu. A on mu wybaczył z uwagi na Jezusa. I nie mówił teraz wielkiego nauczania. On po prostu tym, że przebaczył, powiedział najgłośniejsze nauczanie na temat swojego chrześcijaństwa, jakie mógł wypowiedzieć. I teraz widzicie, co się dzieje. Media próbują wyciągać różne rzeczy na Jana Pawła II i tak dalej, i tak dalej. Ale zanim idzie to świadectwo, i można plotkować, można różne rzeczy wyciągać, i tak ludzie nie wiedzą, jak było naprawdę, bo, bo najłatwiej mówi się o zmarłym, który nie może się obronić dzisiaj. Mm. Ale jego świadectwem jest to, co zrobił. I, i, i tak samo jest dzisiaj z, z papieżem Franciszkiem. Ilu go nie lubi w kościele, to jest w ogóle kolejny problem, I, i, i to wewnętrzny problem. Ilu ludzi, ilu nawet ludzi w autorytecie w kościele mówi złe słowa przeciwko papieżowi. A ja sobie myślę, ja mam jedną odpowiedź. To jest papież, który idzie do bezdomnych, który karmi, który z nimi siedzi na placu św. Piotra. Dla mnie nie ma lepszego świadectwa na bycie Jezusowym. Nie ma większego świadectwa na bycie Jezusowym. I to jest ten rodzaj miłości, który potrafi stracić, który kocha, kiedy jest niesprawiedliwie oceniony, niesłusznie oceniony. To jest ten rodzaj miłości, kiedy jesteś zdradzony i wiesz, że jesteś zdradzony, kiedy jesteś pobity, kiedy jesteś niepotraktowany tak, jak powinieneś, i te z uwagi na Jezusa, potrafisz zachować się inaczej niż zachowuje się ten świat. To jest ta miłość, o której Jezus mówi, że po niej mnie poznacie. Poznają Was, że jesteście moimi. Abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja Was umiłowałem, żebyście i Wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszystkim poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. I myślę, że jeśli będziemy dzisiaj trochę mniej gadać o miłości, o jedności, o ekumenizmie, a zaczniemy kochać i zaczniemy się szanować i zaczniemy, mówiąc ze świętym Pawłem. Szanować się i traktować wyżej od samych siebie, w tym uniżeniu, o którym święty Paweł mówi dalej w liście do Filipian w drugim rozdziale, że to uniżenie miał Chrystus, który nie skorzystał ze sposobności, by być na równi z Bogiem, ale uniżył samego siebie, przyjąwszy postać człowieka. Po co się uniżył? Żeby nas wywyższyć. W katechizmie przeczytamy takie zdanie, że Jezus przyszedł jako syn Boży i uniżył się do pozycji człowieka, by to człowieka wywyższyć na pozycję syna Bożego, dzieci bożych. I to jest właśnie to. I jeśli chcemy być prawdziwie Jezusowi, to jest lekcja, której my nie możemy ominąć. Nie możesz się prześlizgnąć do następnej klasy, pomijając tę lekcję. To jest kluczowa, kluczowa rzecz, o której dzisiaj mówi do nas Bóg, o tej miłości, o tego rodzaju miłości. I widzicie, byłem ostatnio we Francji, widzieliście mój lekko zmęczony kwadransik, ale, ale to mnie tam urzekło. To był festiwal chrześcijański. Ja byłem tam zaproszony z arcybiskupem Grzegorzem Rysiem, z, z moimi też przyjaciółmi z różnych kościołów, z pastorem Michałem Włodarczykiem, z Olkiem Włodkowskim. Byli różni ludzie, którzy, którzy byli naprawdę wielkim błogosławieństwem na tym wydarzeniu. I to, co było dla mnie to piękne, to to, że ja mogłem na przykład z pastorem Michałem jechać na to, na to wydarzenie. I cały dzień gadaliśmy, byliśmy w, po drodze, zatrzymaliśmy się w Szwajcarii. I, i, I oglądaliśmy miejsca związane też z Kalwinem, z, z tam gdzie Kalwin głosił w Genewie. Później byliśmy na Eucharystii i na Eucharystii obok mnie stał on, właśnie modląc się, pastor Michał. I, i widziałem z jakimś szacunkiem, czy nie znak krzyża, po to, żeby okazać nam jakąś taki znak jedności, mimo że no nie uczestniczył w pełni w Eucharystii, bo, bo nie mógł i ma nieco inną, inne wierzenie i wierzy w niektórych sprawach trochę inaczej. To naprawdę po nas można było poznać, że my się miłujemy, że się kochamy, że się lubimy, że, że to było świadectwo, które dzisiaj tak naprawdę świat interesuje. Powiem Wam szczerze, ludzi z zewnątrz, spoza kościoła, guzik interesuje w co my wierzymy tak naprawdę, ale ich interesuje, interesuje to, jakie świadectwo damy. A będzie to albo świadectwo miłości, szacunku i traktowania się jako wyżej stojących od siebie, mimo różnic. Albo zobaczą w nas tych, którzy jedynie potrafią nienawidzić, i często na pytanie, jak jesteś katolikiem, czy jesteś katolikiem, czy jesteś wierzącym w środku gdzieś, no właśnie w Warszawy, na takie pytanie, moi znajomi aktorzy mi o tym mówią, Mówi, Marcin serca mnie boli, ale nie wiem, jak mu odpowiedzieć. Ludziom się kojarzy, że jestem katolikiem. Aha, to ty, co? Ty nienawidzisz teraz homoseksualistów? Jesteś katolikiem, aha, czyli teraz jesteś z tej partii. Mówi, nie, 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 nie jestem z tej partii, nie jestem z, nienawi z nienawiścią nastawiony do homoseksualistów. No ale jak to? I takie świadectwo daliśmy, i teraz potrzeba to świadectwo zmienić, bo ludzie potrzebują w nas zobaczyć Jezusa. Potrzebujemy być jezusowymi ludźmi, a wtedy będziemy nieść Bożą Chwałę. I bardzo się cieszę, że. Że możemy tego doświadczać i to oglądać, i ostatnio na, na tym spotkaniu we Francji napisała do mnie moja znajoma, która jest katachetką. Mówi: Marcin, jechałam tam z dzieciakami, które były niewierzące. Wracają jako nawróceni wierzący. Wystarczyło kilka spotkań, kiedy się pomodliliśmy wspólnie, kiedy też głosiłem słowo i Duch Święty stąpił z mocą. Później arcybiskup Ryź, który powiedział jako biskup kilka rzeczy: Wracają wierzący z doświadczeniem Boga. I to jest to niesienie chwały, ale ono zawsze odbywa się w atmosferze jedności i tego doświadczaliśmy na festiwalu Welcome to Paradise. Także jedność i miłość to jest przedsionek nieba. Panie, o tym dzisiaj, o to chcemy się dzisiaj modlić o to wołać, o takie doświadczenie przedsionka nieba, jedności, miłości w naszych domach, w naszych rodzinach aby to były miejsce, gdzie objawi się Boża chwała. Niech jedność i miłość będą szły razem z nami i tam, gdzie będziemy my, niech ludzie mogą się spodziewać, niech się spodziewają, że będziemy ludzi traktować z szacunkiem, z miłością, z pokorą i Ty będziesz tam działał ze swoją łaską, mocą i czyn dzisiaj w naszych sercach, to, co sam chcesz. Błogosławimy też przygotowania do chwała Mu, błogosławimy te wszystkie zespoły, tych wszystkich ludzi, którzy tam będą już teraz, Panie, działaj w ich życiu i przygotowuj na doświadczenie chwały, na niesienie Twojej chwały i na doświadczenie takiego spotkania z Tobą, jakiego wielu jeszcze nie doświadczyło. Oto wołamy, niech spadną zasłony z serc, zasłony z oczu i niech przyjdzie prawda i niech ta prawda nas wyzwala. Oto wołamy w Twoje święte imię. Amen. Pozdrawiam Was, ściskam i miejcie się jak najlepiej. Do szybkiego zobaczenia z Bogiem. Papa! Pa.